Siemanko moi drodzy, dzisiaj tak jak w tytule jest patent, jak szybko podnieść pośladki do góry. Nigdy wcześniej e, nie dzieliłem się tą metodą, ponieważ musiałem mieć stuprocentową pewność, że ta metoda działa. Ale dzisiaj już wiem, że ta metoda działa na tysiąc procent, dlatego mogę Wam ją sprzedać dzisiaj za darmo. Co należy zrobić? Pierwsza rzecz, dalej tutaj zobacz. Jeżeli siedzimy, możecie tą metodę nawet w domu robić. Jeżeli siedzimy, to kolana muszą być zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu stopni. Następnie staw biodrowy również musi być zgięty pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. I teraz robimy prostą rzecz. Wstajemy i teraz zobaczcie. Bierzemy linijkę i sprawdzamy odległość od siedziska, od siedziska do naszych pośladków i w moim wypadku wyszło to pięćdziesiąt centymetrów. Także po pięćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt centymetrów podniosłem pośladki do góry dosłownie w przeciągu chwili. No i jeżeli już wstaliśmy i mamy podniesione pośladki, to wystarczy wziąć się za trening, ponieważ do wakacji zostało trzy miesiące, a chyba chcemy mieć wakacyjną formę, jak każdy oczywiście. Pozdrawiam, Krzysztof Stolarczyk i zapraszam do siebie do prowadzenia online albo na żywo. Elo!